Witam serdecznie w 7. odcinku podcastu Słowa mają moc. Ja nazywam się Aga Cieślak i dziś nadal będę Wam opowiadać o słowie, o tym, jak używać słów, żeby nam było troszkę lepiej. Dzisiejsza metoda nazywa się Show Me. Jest to taka metoda, która pomaga z jakimś problemem, ze zrobieniem kolejnego kroku. Czyli jeśli czegoś chcemy, ale z jakiejś przyczyny nie umiemy zacząć, mamy jakąś blokadę, jakiś problem, to, co chcielibyśmy zmienić, jest dla nas ważne, ale jakieś kroki, jakieś działanie trochę nas przerasta. Metoda show me, pokaż mi, poprowadź mnie. Każde z tych słów będzie tutaj dobre. Powtarzamy sobie tą intencję, to stwierdzenie kilka dni, na przykład 3 dni i zostawiamy. Zostawiamy, niech się dzieje. Jak ta metoda działa? Mi to pomogło na przykład wtedy, kiedy chciałam otworzyć swoją firmę odzieżową w Malezji i naprawdę nie wiedziałam, jak się do tego zabrać. Jeszcze do tego w Malezji, gdzie tutaj zasady rejestrowania spółek były mi zupełnie obce. Ktoś mi wtedy pokazał ten sposób, spróbowałam, no i oczywiście jak to ja, zaraz o tym zapomniałam. Ale poszło w świat. Poszło w świat i jak dobrze pamiętam, 2, może 3 tygodnie później dzwoni do mnie przyjaciółka, której nie słyszałam od długiego czasu i mówi, że ona ma dość pracy na etat, że coś trzeba zrobić, że ona by chciała trochę do Malezji, jakiś pomost, jakaś współpraca, firma pomiędzy Polską i Malezją. A ja zrobiłam sobie show me, żeby pojawił się w moim życiu kolejny krok w otwarciu tej firmy, bo ja bardzo chciałam, ale jakoś nie mogłam. Brakowało mi samozaparcia, w ogóle pomysłu, jak zacząć. I to była po prostu dosłowna odpowiedź, chyba bardziej dosłownie już się nie da. To był mój znak, przywołany kolejny krok i od słowa do słowa, od tego telefonu i rozmowy firma zaczęła powstawać. A jak to zrobić, żeby show me zadziałało? Na początek zwracamy się do siły wyższej. Czy dla nas jest to Bóg, czy wszechświat, czy anioły, matka natura. Kto w co wierzy, tam się zwraca. Kto w co wierzy, tak jest dobrze. Każdy używa swojej siły wyższej. Jeśli ktoś nie wierzy w żadne wyższe siły, może być to przywołanie na przykład na podstawie prawa przyciągania i fizyki kwantowej. Czyli ja potrzebuję kolejnego kroku, chcę coś zmienić, chcę, żeby się to zadziało i wysyłam energię, przyciągam sobie to, co ma mi pomóc, to, co ma mnie poprowadzić.
Zasady, żeby zadziałała taka prośba o pomoc, prośba o poprowadzenie, to właśnie zaczynamy od tego, że zwracamy się do siły wyższej, a pozostałe zasady to pokora, zaufanie, zawierzenie i otwartość. Na początek pokora. Trudny temat. Ciężko nam być pokornym, mi na pewno nie jest to moja mocna strona. Natomiast tutaj jest to potrzebne. Czyli jeśli prosimy o pomoc i sami naprawdę nie wiemy, to nie możemy prosić z pozycji pokaż mi, bo mi się należy. Tylko z takiej pozycji akceptacji. No sama nie mogę. Sama już po prostu nie wiem, to jest za duże, zbyt skomplikowane, bardzo chcę, ale nie wiem jak. Więc pomóż mi proszę. Proszę poprowadź. Z pokorą. Kolejna zasada i potrzebne tutaj podejście to zaufanie. Ufamy, że ten znak przyjdzie, że nasza prośba wysłana do sił wyższych i świata już się zaczyna realizować. I oczywiście czasem trwa to dłużej, czasem trwa to krócej, ale już wysłaliśmy, powiedzieliśmy to kilka razy i świat zaczyna plątać swoje niteczki tak, żeby ta odpowiedź, ten znak przyszedł właśnie do nas. No i zawierzenie. Zawierzenie. Tutaj w sumie spotyka się i pokora, i zaufanie. Bo zawierzenie to taka wiara, aby uznać, że świat i nasza siła wyższa wie lepiej. Nie ograniczać jej, nie wyobrażać sobie, co ma być naszym krokiem. Nie dawać wskazówek, nie próbować przejąć nad tym kontroli, tylko zawierzyć, że to, co przyjdzie, jest dla nas teraz najlepsze, że to jest nam teraz właśnie potrzebny kolejny krok. Ufamy, wierzymy, nie próbujemy tego kontrolować. Wysyłamy tylko intencję, wysyłamy prośbę i zostawiamy to już światu, wszechświatu, siłom wyższym. Otwartość. Otwartość jest niezbędna do każdej zmiany. Otwartość to nastawienie, że to, co jest nowe, będzie dla nas dobre. I mimo tego, że nieznane, mimo tego, że zazwyczaj do rzeczy nieznanych podchodzimy z dystansem, ta otwartość tutaj, żeby zmienić coś, żeby wprowadzić coś nowego w nasze życie, jest niezbędna. Jeśli otwartość jest dla nas trudnością, to możemy sobie poćwiczyć. Natomiast bez otwartości, bez naszej gotowości zmiany nie przyjdą. Także musimy ją w sobie zbudować. Musimy być gotowi na to, że przyjdzie nieznane, że nieznane jest dobre, że przyjdzie zupełnie z nieoczekiwanej strony. To stan gotowości i zaufania, że to, co przychodzi, jest dla nas dobre.
Jak budujemy w sobie otwartość? Najprościej jest po prostu poćwiczyć, popraktykować w kontrolowanym środowisku. Bardzo prosto. Idziemy do knajpy, którą omijamy od lat. Wybieramy jedzenie, którego nazwa jest nam obca. Wybieramy inną drogę do pracy. Czyli zmieniamy coś, robimy coś nowego, coś nieznanego w kontrolowanych warunkach. Może to być film z kategorii kompletnie nie naszych. Na przykład dla mnie to by było oglądanie jakiegoś science fiction. Możemy iść na pokazowe, treningowe zajęcia z boksu. Cokolwiek, co mamy pod ręką i zawsze wcześniej uznalibyśmy za nie nasze, teraz ćwiczymy, praktykujemy, doświadczamy nowego wszędzie, potwieramy się, poznajemy nowe rzeczy. Traktujemy to po prostu jako taką praktykę doświadczania i sprawdzania, a może jest coś, czego ja nie znam, a co ja lubię. Ta otwartość nam bardzo szybko wtedy wchodzi w krew. Podsumowując, metoda show me, pokaż mi, poprowadź mnie działa, kiedy zwracamy się do jakiejś siły wyższej. Jeśli nie mamy takiej siły, zwracamy się do prawa przyciągania. Jeśli wypowiadamy to, co wypowiadamy z pokorą, zaufaniem, zawierzeniem i otwartością, gotowością na to, co przyjdzie. Metoda działa zawsze. Do czego można ją jeszcze wykorzystać poza pokazaniem kolejnego kroku w działaniu? Myślę, że do wielu różnych rzeczy. Na przykład jeśli szukacie miłości i nic się nie dzieje, to można sobie zrobić show me, żeby nam wszechświat pokazał, co mamy jeszcze zrozumieć, co mamy jeszcze rozwiązać, czym się zająć. Można to zrobić przy szukaniu nowej ścieżki zawodowej, powołania, tego, co macie w życiu robić. Można w ten sam sposób przywołać tą metodą kolejny krok i to, co nowe i nieznane. Po prostu zaufać i dać się poprowadzić. Powodzenia! Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Po więcej zapraszam na stronę agacieślak.com. Pamiętaj, że słowa mają moc i zawsze, zawsze mów do siebie tylko dobrze. Kiedy ty jesteś dla siebie dobry, świat odpowiada ci tym samym. Dziękuję za dziś. To był 7. odcinek podcastu Słowa mają moc. Do usłyszenia wkrótce.